Siema, tutaj Waldy! Witam wszystkich kolejny raz. Tym razem zagramy sobie w Manhunt dwa.
I like that.
Dobra, no to co? Tradycyjnie nowa ja i gra. Trzeba tutaj zmienić sobie ustawienie, żeby był Just Visible. Powiedzmy, że jest Just Visible. I to mamy teraz tak, Difficulty, Sane albo... A wybieramy Sane, co tam będzie mały tutorialek. Takie tam standardowe odgłosy, jak ktoś się dławi widelcem kilka razy z rzędu.
I'll scout ahead, Danny. Get your head straight and follow me.
Dobra, jesteśmy w grze. No to co, idziemy, nie? Enemisy nie będą ci widzieć w darku. No to za śmierdziel. Napluł na mnie i se poszedł, a drugi co, naszcza na mnie?
Piss on your corpse!
Jeszcze tylko brakuje, żeby trzeci zaczął mnie obrzucać gów. Help me. No niestety, ziomek, chyba mi się to nie uda. Okej, ja mam jakieś inwentory, coś, ale gdzieżby, po co mi to? Lecimy, lecimy. Siemano, co tam? Jest tu ktoś tak w ogóle?
He will kill you, understand? Waste him.
Głos w mojej głowie mówi, że mam kogoś zabić. To znaczy, że... No cóż, muszę kogoś zabić. Na razie, mki. Muszę jeszcze kilku z was zamordować tutaj, więc... First aid, gdzie żeś? Być może tam, gdzie na radarze mam pokazane niebieskie, nie wiem.
Now get the syringe.
Ok, mam jakieś painkillery.
Jadę was, kurwy, na haksa!
I mam go teraz kropnąć, czy... A, tak jak w jedynce. Wezmę sobie coś. Co to jest coś? Coś to jest długopis. Bardzo fajno. Co, nic nie mogę zrobić? Dobra, idziemy dalej. Na razie nie ma enemisów, tylko tutaj jeden taki niezbyt żywotny.
Reznik, escort Mister Lamb.
Dobra, chodź tu, rzeznik, pobawimy się troszkę.
Ponapierdalamy się troszkę.
Byłoby dobrym pomysłem chyba schować się gdzieś, nie? Poczekać na, na tego śmierdziela. Albo samemu tutaj coś otworzyć. Albo nie. Co nam to zostało? To nie działa, fajnie. A to? O, to już lepiej. Winda ja!
Na górę jedzie?
Kurde, trochę to jak w Dead Space, tylko tak mniej kosmicznie, ale całkiem podobna ilość flaków. Ci się poprzytulają trochę, potem porobią różne dziwne rzeczy tam. Ej, ziomek, hono, ja ci nic złego nie zrobię, tylko uwolnię cię od tych ziemskich katuszy. A co się stało z tym długopisem tej? Potrzebuję następny długopis. Długopis, albo nie wiem, nóż, miecz, hulajnoga. O, młoteczek. Jeach.
We're gonna get you too, Lamb.
Nie powiedziałbym. No chyba, że będziecie mieć ostrą amunicję, to może wtedy... Jezus! Zobaczmy zatem, jak działa młotek. Myślę, że może mi się to udać.
I gotta go.
Ty, gdzie on zleciał? Jaki szuszfol? Wziął i spadł tej. E, szuszfol, hono tu. Ale jeden, nie, nie, a nie trzech.
Don't make this any harder on yourself.
Nie no, to się nie bój, facet. Dla siebie nie zamierzam być hard. Uuu, no, także tego.
Piorun pier... Pi, nie będę mówił jak.
Tam ktoś jest? Halo, panie. Nie, tam nie, bo tylko tu. <laughs> W sumie na czerwono mogłem go zgnieść. Dobra, to tego na czerwono.
Something's not quite right about that boy.
Tu mogę przejść? Okej, rozumiem. Trzeba pozamykać drzwiczki, wtedy można przelyść. Przelyśmy zatem. Lizu, lizu. Painkillerów nie potrzebuję. Za to potrzebuję się stąd wydostać. To na pewno.
My wife and kids!
Co mnie to obchodzi tej? O, tego dorwiemy. Na szybciocha.
Brilliant.
Szafka ja. Co masz szafka ja? Nic, co bym potrzebował. Hasty, Violent i Gruesome. Kurde, nawet nie wiedziałem, że to się tak nazywa. Na nim zrobimy sobie Violent. Cholera, trochę jak w jedynce teraz. A jedynka, jak wiemy, zawsze spoko. Nie zobaczysz mnie, za to zobaczysz moje ostrze za chwilę. Cholera jasna. Dobra, jeden z was sobie idzie, a jednego z was morduje. Taki jest plan. Potem oczywiście morduję drugiego, nie? Tylko mówię, co się dzieje teraz. I patrzy się na mnie bezpośrednio i nic. No gdzie ta cholera może być? Czyżby przed moim ryjem?
To niemożliwe.
Mhm, chodź, chodź. Się zabawim. Łe, mam tylko młotek. Do dupska. To znaczy to była przenośnia oczywiście. Odprężająca gra, naprawdę. YouTube mnie chyba zbanuje za tę grę.
You can't leave those bodies in full view.
No jak nie? Co komu to przeszkadza? Nawet fajnie wygląda. Koniec levelu pierwszego.
Keep moving, we haven't got much time. We have to get to the house.
Widzę, że wjechał nasz stary znajomy. Całkiem spoko broń tam jest, ale na razie nie. Na razie użyjemy... O, łomuś. Łomuś się przyda.
You left a drug in there that'll clear your head.
Fajnie, może przestaniecie słyszeć tej. Chociaż wątpię, bo już grałem w to kiedyś. Może się pohuśtać?
Pojebało cię?
The fuck, mate? Wygląda, jakby był domek lekko przypalon.
Search all the cabinets and trunks.
O, i madło. Fajnie byłoby z tego skorzystać. No, ziomek, kazałeś mi szukać, ale na razie tutaj nic nie widzę. Oprócz browara, oczywiście. A też czego się śmiejesz? Gdzie ty jesteś tak poza tym?
Am I going crazy?
Nie wiem, co mogłoby na to wskazywać, wiesz? Halo, narkotyki. Dobra, trochę są.
Start at the basement, I'll search the bedrooms.
Nie wiem, kim jesteś, ale myślę, że długo nie pożyjesz. Schowajmy się, poczekajmy na lód i ufundujmy im bardzo niemiłe przejście na tamten świat. O, ostrożnie. Kurde, udało się, niemożliwe. Jakie miłe dubanko, ale lepiej nie róbcie tego w domu.
Kill him!
Już, już, moment. Schowajmy dziada, nie jest nam potrzebny. W sumie mógłbym sobie zmienić broń na symbol socjalizmu. Jeden symbol już był, teraz użyjemy drugiego. Musimy wziąć syringe. Mamy syringe.
Shit, another watchdog. Take him out.
Nie ma sprawy. Tej, nie udało się. Co za syf, ale żem to zdupił, nie? Mm, ćpanko. Ło, dupeczki, mówijmy. Oh yeah, klub dla pedałów. Chociaż może niekoniecznie, ale babka <laughs> grubo porobiona, nie? Eee, okej. Jak to wleź? Gdzie to leź? Oh yeah, może być. Nie wiem czemu, ale lubię tę grę. Dobra, teraz trzeba uważać, bo mogą mnie tu zgarnąć. No i fajnie, tutaj wyłączyli muzykę i się cieszą. Lecieć!
Ależ to kurwa zjebał!
Jeszcze raz. Ten sam drill. To teraz co? Tędy nie da się wejść, mimo że przed chwilą jakiś gościu tam właził.
Looks like they're closing this place down for the night.
To oznacza, że któregoś z nich będę musiał zabić. Albo najlepiej fucking wszystkich trzech. No idź, idź, nikogo tu nie ma. Jak ja mam ich zabić, nie mając nic? Za to tam jest kij, który bardzo chętnie bym przyjął. Ale to chyba jest pedał, coś mi się wydaje.
Jebać pedałów całą homopropagandę!
Dobra, w takim razie ja wam bardzo dziękuję za uwagę, dziękuję za oglądanie kolejnego filmu i do zobaczenia w następnym. Nara!
I give you dom.